Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry World War 3 i to, co teraz widzicie na ekranie, to jest rozgrywka z Veteran Alpha Test. Był to test nowej wersji gry i ten test był przeznaczony wyłącznie dla graczy, którzy tą grę zakupili już wcześniej. Ten test odbył się pomiędzy 30 września a 4 października i mi się wydaje wypadł całkiem dobrze. Ja nie uświadczyłem jakichś większych problemów. Szczerze powiedziawszy, nawet można powiedzieć, gra funkcjonowała lepiej niż to było wcześniej. Jednak warto tutaj zaznaczyć, że jeśli chodzi o sam rdzeń gry, to niewiele się zmieniło. Właściwie mechaniki są bardzo, bardzo podobne. W pewnych kwestiach praktycznie nie odczujemy różnicy. Różnice pojawiają się w klasach postaci i w postępach, dlatego że w wersji tej podstawowej nie było żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o modyfikację broni, o dostosowanie broni. Teraz pojawiły się pewne ograniczenia, dlatego że musimy wbić odpowiedni poziom, żeby można było sobie coś dołączyć do tej broni, czy jakiś nowy celownik, jakiś element poprawiający stabilność lub coś w tym rodzaju. To wszystko musimy odblokować za pomocą poziomów. Podobnie jest z klasami postaci. W podstawowej wersji gry nie było żadnych ograniczeń, mogliśmy sobie wybrać każdą klasę postaci, jaką chcieliśmy. Teraz musimy wbić konkretny poziom, żeby taką klasę postaci odblokować. Ponadto warto tutaj zaznaczyć, podobnie jest z brońmi, nie mamy wszystkiego na start dostępnego. I to pokazuje, że gra najprawdopodobniej, prawie że to jest pewne, przejdzie na model free to play. No, raczej można było się tego spodziewać po tym, że rozpoczęto współpracę z MyGames, więc jak najbardziej ta gra będzie w systemie free to play, będzie się w niej zdobywało kolejne poziomy. Być może będzie coś takiego jak Battle Pass, więc to też jest, mi się wydaje, warte uwagi. Plus pewnie będziemy dysponować tymi wszystkimi elementami z grami free to play związanymi. Warto tutaj zaznaczyć, że jednak tutaj mi się wydaje pojawia się delikatny problem, dlatego że w grze World War 3 no mamy trochę inną sytuację niż na przykład w Warface'ie. Warface to jest gra nastawiona, można powiedzieć, na te statystyki, ile broń zadaje, ile jesteśmy w stanie przyjąć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast World War 3 to jest gra, powiedzmy sobie, no bardziej taktyczna, bardziej nastawiona na współpracę i nieco bardziej chaotyczna. W sensie nie możemy sobie policzyć, teoretycznie możemy, ale nie możemy sobie za bardzo policzyć, ile jesteśmy w stanie przyjąć i w jakiej sytuacji przeżyjemy, a w jakiej nie. Wyrwać strzała nie wiadomo skąd jest niesamowicie łatwo i mi się wydaje, że w modelu free to play nie wiem, czy to się sprawdzi, dlatego że nowy gracz może być zniechęcony tym, że na początku będzie non-stop przez kogoś obijany, w sensie trzeba się nauczyć map, trzeba się nauczyć poruszania w tej grze. I weterani niewątpliwie, nieważne czy tam się zmieniły trochę te mechaniki, czy trochę zmienił się wygląd, czy troszeczkę zmodyfikowano poziomy, czy pewne rzeczy poprawiono, jeśli chodzi o poruszanie się, optymalizację, czy też o broń, bo ta broń jest teraz troszeczkę inna, troszeczkę inaczej działa, aczkolwiek dużo zachowała z podstawy, to jednak weterani się w tym wszystkim orientują i oni jednak czują tą grę i dla nich to nie jest żaden problem. Natomiast dla graczy nowych ta gra może być troszeczkę chaotyczna i trudna do ogarnięcia, zwłaszcza na początku, choć ona ma naprawdę sporo do zaoferowania i można świetnie się w niej bawić. I teraz tak płynnie przejdę do kwestii, która szczerze powiedziawszy trochę mnie drażni i powoduje też, że ta gra jest źle odbierana, dlatego że już zauważyłem na YouTubie, jak przeglądałem filmy, że pojawia się właśnie porównanie znowu tej gry do Battlefielda. Absolutnie ta gra nie przypomina Battlefielda. Jeśli odpalicie tam grę, to nie dostaniecie Battlefielda, nie nastawiajcie się na Battlefielda. Mówię to uczciwie, bo uważam, że takie porównywanie tej gry do Battlefielda to jest troszeczkę nie na miejscu, bo ta gra ma całkiem inne mechaniki, całkiem inaczej się w niej gra i jeśli ktoś nastawia się na polskiego Battlefielda, to go nie dostanie i się może zawieść. Natomiast jeśli ktoś się nastawi na takiego polskiego Rising Storma, można powiedzieć, to już prędzej i jak najbardziej w takiej sytuacji będzie zadowolony, bo się nastawi na konkretny typ rozgrywki. A World War 3 bardziej przypomina właśnie na przykład Rising Storma, nawet bym powiedział trochę Enlisted, pod względem na przykład tego, że giniemy praktycznie od jednego strzału, albo od razu jesteśmy dość mocno ranni, więc gra praktycznie nie wybacza nam popełniania błędów. Musimy wiedzieć, co robimy, a też nie ułatwia fakt, że gra nie jest być może czytelna dla każdego. W sensie ktoś, kto tą grę gra, to raczej będzie wiedział, co się dzieje i będzie wiedział, z czym się co je. Natomiast na początku, jeśli zagracie tą grę, to będziecie mieli troszeczkę efekt Rising Storma. Czyli ogólnie wszędzie jest chaos, ktoś strzela do was nie wiadomo skąd. No i ogólnie to wszystko jest strasznie, strasznie skomplikowane. Wydaje wam się, że nie wiadomo, co się dzieje, nie wiecie za bardzo, co robią inni gracze, w sensie dlaczego idą tam, a nie tam. Broń to jest po prostu zagadka, kompletnie was się nie słucha, ma jakiś dziwny system pracy i kompletnie nie wiecie, jak prowadzić ogień z tej broni, żeby kogoś zabić. Jak wam się kogoś uda zabić, to jest jeden, dwóch ludzi, którzy przypadkowo wam wpadli pod lufę i nie zauważyli być może was. I tak 90% początkowych meczy będzie dla was wyglądało i trzeba to od razu powiedzieć, bo jeśli ktoś się nastawia tutaj na Battlefielda, gdzie da sobie rady, bo wszystko jest w miarę fajnie opisane i gra w pewien sposób pomaga, to nie, ta gra was troszeczkę tak traktuje, no nie najlepiej bym powiedział, bo nie próbuje wam wszystkiego powiedzieć, sami się wszystkiego uczycie i to też jest fajne, ale z drugiej strony na początku wszystko jest niesamowicie ciężkie, skomplikowane i to wygląda trochę jak w Rising Stormie, w sensie trzeba to lubić, bo często was zabiją krzaki, często was zabije jakiś granat, który nawet nie usłyszeliście, że upadł obok was, pomimo że spadł wam tuż pod nosem.
Ale to dopiero wyłapie gracz doświadczony i mi się wydaje, że to jest też zaleta tej gry, bo z jednej strony dla większości graczy ta gra będzie niesamowicie trudna na początku i będzie was po prostu kopała, ale z drugiej strony ma w sobie ta gra po prostu coś interesującego, coś ciekawego, coś, co sprawiło, że chce mi się w tą grę grać i chce mi się o tej grze mówić, bo jest to gra po prostu fajna. Taki Rising Storm, ja bardzo lubiłem Rising Storma, dalej bardzo lubię Rising Storma. Jednak jest to gra, która wymaga nieco poświęcenia, bo wymaga nieco zrozumienia tej gry i zrozumienia, o co chodzi w danym momencie, dlaczego to wszystko tak funkcjonuje, bo to jest jednak niekiedy zagadka dla początkującego gracza, dlaczego coś się dzieje tak, a nie inaczej, i to może być naprawdę duża zaleta tej gry. Ponadto jeśli ona będzie darmowa, to więcej graczy może się skusi, żeby zagrać, spróbować, a może wielu graczy zostanie, bo ta gra naprawdę dobrze wygląda, a optymalizacja, mi się wydaje, została poprawiona. W sensie ja grałem na zbalansowanych ustawieniach, bo szczerze powiedziawszy tak grałem na podstawowej wersji i nie zamierzałem tego zmieniać. Postanowiłem, że sprawdzę, jak będzie wyglądała ta wersja, na której grałem wcześniej, ustawień właśnie graficznych, i wygląda to dobrze, a ponadto mi się wydaje też dobrze funkcjonuje. Ja nie miałem problemu z grą, funkcjonowało wszystko jak najbardziej całkiem sprawnie, może się tam jakieś 2-3 ścinki znalazły, ale poza tym żadnych problemów nie było. Przed chwilą mieliście również okazję zobaczyć pistolet w akcji i co ciekawe, ta broń dodatkowa jest bardzo przydatna. Bardzo szybko też można do niej odblokować fajne dodatki, więc możemy dość szybko z tej broni zrobić takiego asa w rękawie. Po prostu przełączamy się dość szybko z karabinu na pistolet i masakrujemy, kończymy naszego przeciwnika. A nawet tym pistoletem można próbować grać i to będzie skuteczne, więc to jest fajne. Najciekawszą rzeczą, która została dodana do gry, to mi się wydaje jest plecak, dlatego że większość rzeczy pozostała bez zmian. To jednak ten plecak jest o tyle interesujący, że można do niego wrzucić parę ciekawych rzeczy, parę ciekawych gadżetów, które potem można wykorzystać i na przykład jeśli skończą nam się granaty, możemy sobie wyjąć granaty dymne i postawić zasłonę dymną w takiej podbramkowej sytuacji, więc jest to całkiem spoko sprawa. Mi się na pewno bardzo ta funkcja podoba. Szczerze powiedziawszy, nie używałem jej zbyt często, ale jak najbardziej czasami, kiedy ma się chwilę czasu, bo ta gra nie zawsze polega tylko na strzelaniu i można sobie różne gadżety dobrać. To jest całkiem fajne, bo jak najbardziej mi się wydaje w takiej sytuacji możemy nieco zmienić styl rozgrywki, możemy nieco dostosować to, jak gramy, do tego, co się dzieje na polu bitwy, więc jest to przydatna funkcja. Ponadto zostały dodane nowe pojazdy i warto tutaj nadmienić, że pojawiły się helikoptery, które można zwalczać odpowiednią bronią do tego przeznaczoną, więc to też jest fajna sprawa.
Więc ogólnie mi się wydaje, gra całkiem nieźle się rozwija. W sensie ten test pokazał, że twórcy cały czas coś robią z grą, usprawniają ją i starają się zrobić grę, która będzie wyjątkowa, ale zarazem będzie również przyjazna dla gracza. Jednak dalej chcą, żeby ta gra po prostu stanowiła dla gracza nieco wyzwanie, żeby on mógł czerpać satysfakcję z nauki, jak ta gra funkcjonuje i jak się w tą grę powinno grać. Jedyna rzecz, do której bym się doczepił, to jest fakt, że niektóre animacje są nieco przesadzone, w sensie postać wkłada w nie za dużo siły moim zdaniem, ale to jest może moje wrażenie, może też te zmiany w animacjach spowodowane tym, że grałem w poprzednią wersję i te animacje nieco inaczej wyglądały, po prostu są przeze mnie zbyt dostrzegane. Być może te animacje są bardzo fajne i niektórym się mogą podobać. Możecie to ocenić jak najbardziej. Druga kwestia to jest kwestia postępów. One mi się wydaje są trochę za wolne. Z drugiej strony ja nie grałem specjalnie dużo i też trzeba tutaj powiedzieć, że czasu nie było specjalnie też wiele, a masa rzeczy była do odkrycia, jeśli chodzi o broń, jeśli chodzi o wyposażenie, więc to nie zostało przeze mnie wszystko przetestowane, ale całkiem sporo. I jak najbardziej chyba pistolet przypadł mi najbardziej do gustu, bo jest to taka zaskakująco dobra broń, która masakrowała przeciwników. Więc jak najbardziej ta gra, bardziej ta wersja gry jest fajna, świetnie się spisuje, twórcy zapowiadają kolejne testy i jak najbardziej mam nadzieję, że jeśli będą prace prowadzone w tą stronę, no to te testy będą pokazywały coraz to lepszą grę, coraz to bardziej dopracowaną i świetną. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o World War 3, a konkretnie precyzując o wersji właśnie Veteran Alpha Test. Jak wam się ta gra podoba w tej wersji? I czy uważacie, że ona rozwija się w dobrą stronę, czy może jednak są jakieś błędy, które nie dostrzegliby weterani, którzy już do pewnego stylu i pewnej rozgrywki są przyzwyczajeni i właściwie to im się podoba, bo inaczej by w tą grę nie grali. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!
Objective Alpha 1 is
Snajper! Gleba albo będziesz się